Siemanko, ja jestem Chubercik, a dzisiaj gramy w Double Action Boogaloo. Niestety muszę się straszliwie zginać, bo ten laptop mam na kolanach, a mikrofon nie sięga, żebym mógł sobie o tak osiedzieć. No więc niestety muszę do niego zginać. Cóż, jak widzicie pewnie teraz, postanowiłem zrobić mały teścik z green screenem, aby... Sam nie wiem po co, naprawdę nie mam tego <laughs> pojęcia po co, ale zrobiłem taki teścik i może będzie fajnie. A teraz sobie poszukamy jakiejś fajnej mapki. Ja osobiście polecam The Roof Puffs, czyli po prostu Roof Puffs. I to jest po prostu dachy. Na czym polega sama gra? Sama gra jest chyba, z tego co kojarzę, modyfikacją do Half-Life'a 2. Tam jak widać już mamy ładne opracowanie graficzne samego menu, jak to woli. No ojeju, ale tu niewygodnie. Dobra, trudno. I cóż, no to się chyba trochę będzie pobierać, nieważne. Szybciej, nieważne. <laughs> Dobra, mniejsza. No i co? Gra to jest taka, nie wiem, coś w stylu Matrixa, bo można czas spowalniać. Coś w stylu... Nie, chyba bardziej Matrixa i tyle. <laughs> No dawaj, uruchom się, jeju, czas mi zżerasz. No szybciej. I sprawdzę, jak tam się nagrywa. Moja twarz. Wow. Wow. No tak, ten green screen może być ciekawy. A Double Action chyba się zaciął. O co chodzi? Siemanko, no więc jestem z powrotem. I wystarczyło wyłączyć nagrywanie, żeby gra się uruchomiła, ale potem jakiś nastąpił lag, który wywalił mnie z gry. Znaczy z serwera, z gry sam wyszedłem. Dobra, bierzemy sobie Vindicatora, Undertakera i HE Grenade, czyli Heavy Explosive Grenade, czyli po prostu granata. Proceed. To są specjalności, które odblokowujemy, jak naładujemy punkty swagu. <laughs> Nie wiem, czego to są punkty, chyba Style points, czyli punkty stylu. I włączam. Zdjąłem słuchawki, ponieważ tak mnie nawalały uszy, bo to jest tak, tak głośno, że aż bolały uszy. Dobra, są ludzie? No w serwerze są. Teraz jest wyścig, jak widzę. Ale jakoś nikogo nie widzę. Mam pomysł, idę na swoją ulubioną kampę. Sobie po kampie. Strasznie niewygodnie jest mieć tak zgięty brzuch. Checkpoint drugi to jest ten? C?
Aż ty. Tu jeszcze jest fajne, bo można zmienić kamerę. Na przykład z takiego trzecioosobowego mogę zrobić takie coś. I mnie zabił. Pff. No ale wolę tak jednak. Klasyka zawsze lepsza. I najlepsza rzecz w tej grze, można robić takie rzeczy, patrzcie. Skakać jak opętany. To wcale nie jest takie złe. What? Tu ktoś chyba jest? To mi się coś wydaje. <laughs> Zabiłem go wręcz. No i fajnie. Dobra. Boom, drzwi. Next checkpoint jest w tym domku dziwnym, tak? Geronimo! O, nie, nie, nie! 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 Tu, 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 tu. I plask. Umarłem. Dobra, jeszcze raz. Leżysz. Zapomniałem. Przepraszam. No i koniec gry. Bierzemy Darów Puffs, bo lubię tą mapę. Bardzo lubię. I chcę, żeby była znowu. Serwer zmienia poziom. Zobaczymy na jaki. Oby Darów Puffs, bo bardzo, bardzo lubię, jak już mówiłem. Dobra. Double Action Boogaloo, brak odpowiedzi. O, no i już jesteśmy. Co to? O, to jest ta mapa. No to też nie jest zła. To już trudno. Spróbuję na tej i trochę pograć. Po prostu lubię mapy, na których można kampić, a tamta mapa jest chyba najlepsza do kampienia. O, kto już włączył slow-mo? No i leży. Bo mam pierwsze zabójstwo. A dwie najlepsze postacie są boty. No tak.
Zjesz ośmiorniczki?
Nie, nie, dzięki.
Nie warto. Ale wiesz, o co chodzi.
Tak, wiem. Auć. Jauć, no to nie było miłe, muszę przyznać. Jakim cudem boty są najlepsze na serwerze? Jakim trzeba być przegrywem, żeby być gorszym od botów? Jakim ja jestem przegrywem straszliwym w takim wypadku. No chociaż to nie są byle jakie boty, to jest Marco Brolo i Samuel Bro Jackson. I jakiś Aldu 08, ale to akurat nie jest bot. Tylko jakiś przegryw po prostu.
O, tam jesteś. Samuel Bro Jackson. Oż ty. Samuel Bro Jackson, no. No, leżysz, Marco Brolo. Ktoś tu jeszcze jest? Halo? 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 Leż. A włączę sobie teraz pierwszoosobowy. Tak dla zabawy, o. No i leż, dobra. Robimy wślizg. Mam sekundę slow motion. To nie jest zbyt pocieszające. Zaraz wyjdę z tego serwera, bo z botami po prostu lamerska rozy. O ty, ale jakcza. <laughs> Nie wiem, jak z botami można tak nabić. Headshot, dawaj granata. A, nie zużyłem jeszcze, tak? To łap. Hey, what? <laughs> Co to było? Czy ja go właśnie z kałaka wziąłem, z kałaka, z kułaka, nie, nieważne w jaki sposób, czy ja go właśnie walnąłem w tyłek? Z kałacha, o, to chciałem powiedzieć. Chciałem powiedzieć z kałaka. Kałacha. Jeju, głupi język. Polska język, trudna język. On nie żyje już, tak? Mam 3. Nie, nie mów, że straciłem 3 sekundy slow motion. No, została tylko jedna. No i fajnie. Marco Brolo leży. Is delete? A gdzie jest point number uno? <gasps> O nie, zabił mnie ten noob. Aldu. O nie, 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 nie. Nie dojdziesz do last checka. Checka pointa. Tu. On mi granata rzucił. A ty. Szczwelu. No przestań tu biegać, Samuel Bro Jackson. No. Jak miło. A, głupi Aldu. Już się stał niezły. Oj. Dla mnie nie za najlepiej to. No i fajnie. I Aldu zjechany. Marco Brolo jeszcze żyje.
Samuel Bro Jackson. Dobra, nie. Tak, to nie. Dobra. O, jeszcze żyje. No i już nie. Gdzie są A, wyszedł. No to z botami nie będę grał przecież. Poszukam jakiejś innej. O, tu mam jakąś inną. Na Darów Puffs. Dobra, to będzie chyba ostatnia rundka, bo czas już trochę chyba trwa. Diesel, Vindicator, Undertaker, Granat, Marksman, Approved. Dobra. Świetnie. What? Przez skrzynkę przeleciałem? No, o, kampa snajpa mi tu raczej w tym miejscu akurat nic nie da, więc pójdę na górę. Butelka. Była butelka. Ty, no gdzie są... A. No i świetnie. Spłoszyłem go. Nadzieja. Słaby zasięg mają te granaty. YOLO! No i leżysz. Leżysz i kwiczysz. Dobra, jestem marksmanem. Wszedł na moją ulubioną kampę i nic mi nie zrobił. No brawo dla niego. O ty! Ty, Braula. On mnie po prostu wręcz zabił. What? Ale ty wiesz, koleś, że tam się zabij. No zresztą. Nie jestem jego matką w końcu, niech robi co chce. Nie będę mu bronił. Boom. Z buta wjeżdżam. O ty, jaki lot. <laughs> Już się nastawił, żeby... Oj, jakieś lagi. Oj. Ej, co się włączył? Jakiś notatnik Windowsa. Już się nastawił, żeby skoczyć, a ja go tak zdjąłem chamsko. Dobra. Lecimy tutaj. Moja ulubiona kampa. Gdzie jesteście? Gdzie wy jesteście? No. Nie no, poważnie, halo. Halo, halo. Halo, halo, 520. Czekaj, co? To chyba nie tak. O, witam. Zaraz się przywitam. No, halo. No i dobra, nie to nie.
No patrz, poszedł tam gdzieś koleś i wyparował. O ty, patrz, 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 jak mi obrażenia zadaje. Bezczel. Aż ty. Miał Undertakera, czyli to coś, co ja mam. O tutaj. O to coś miał. Dobra, mniejsza. <clears throat> To będzie easy. Czyli którego w końcu zdjąłem? Tego czarnego czy tego białego? O, deliver the coś tam. Nieważne co to. Po prostu mam to dostarczyć do innego punktu. No to jest chyba jeden z łatwiejszych misji. Znaczy jedna z łatwiejszych misji. <laughs> Co się dzieje w tej grze? O co tu chodzi? Won. <laughs> Yolo! <laughs> Ta gra jest świetna, uwielbiam ją. Dobra. Właśnie szybko potrzebuję tej skrzynki głupiej. Ej, what? A, bo to starcza w sensie, tak? Dobra, dobra, dobra. Czaję. Wow! Ktoś go chyba... Ej, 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 skąd do mnie strzela? <laughs> Świetnie. Ta gra jest genialna. No, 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 no. Co my Ała. Bolało. Ale ta gra jest świetna i tak. Wow, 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 halo, halo, halo. Elo, elo, 3, 2, 0. Chyba go z granata zdjąłem. A może i nie. <gasps> Ała. Za co? What? On jeszcze żyje? No już nie. Ej, nie, nie, darów pus. Halo. 2, F2, no halo. Nie no. Ej, ja nie chciałem tego. Jednak myślałem, że pod F3 jest Darów jak w poprzedniej mapie.
Ty! A, myślałem, że go zabiłem przez ścianę. No i fajnie. No i podwójnie fajnie. Jak tylko zacznie się zmienianie mapy, to sobie szybko wyłączę nagrywanie. Czy zniszczyłem go? Nie, kto by się tym przejmował? Nie, on chyba w helikopter skoczył, jak się tam skakuje w niego, to się umiera na start. O, no, <laughs> gdzie ja lecę? Leżysz. Hyhy. Gdzieś wyleciał, co nie? Trafiłem go dwa razy. <laughs> Jak jeszcze spadał, ta gra jest boska. Dobra, właśnie szybko wracaj tam. Czekaj, kucnij najpierw. I właśnie. O, dobra. Tu cię mam. Gdzieś jeszcze, o kurde, jak mnie szyja boli. Od tego całego zginania się w pół. Gdzie mi taba włączasz? Wygrałem? Znaczy tak, wygrywam, ale chyba połączenie z internetem tracę. Ta, a nie, zmiana poziomu. Dobra, to już mniejsza. To właśnie jak obiecałem. Będę, ojej, jaki katar. <laughs> Będę już kończył. Tak więc subskrybujcie, komentujcie, lajkujcie i narka.